Siemandero wszystkim. Szwagier. Cześć. No i tak to wygląda. Po wielu próbach i przebojach dotarliśmy na miejsce, gdzie Passat odpalił. No i tak se tutaj kręcimy. Nie pieścimy się tu w tańcu, bo to wszystko idzie i tak do wyrzucenia, więc co musimy, odkręcamy, co możemy, to tniemy. No i silnik zabieramy. Odpalił, pracował chwilę. Wydaje się, że jest ok. No i co? Przejechaliśmy 600 km, silnik mamy, silnik był w Passacie, to widzieliście, jak demontowany był na żywca. A jedynym plusem, albo głównym plusem tego słupka jest to, że rzeczywiście do końca pracował. Mieliśmy możliwość odpalenia. Stary silnik, więc tutaj cudów też się nie ma co spodziewać. Miejmy nadzieję, że będzie lepszy niż nasz. No, odpalony na chwilę, zapracował i tyle wiemy. I ten temat zamykamy, bo tutaj wszystko okaże się niestety w praniu. Przezbrajam sobie silnik do Passata, znaczy do Passata, do Golfa, od Passata. Tutaj mamy już silnik, który będzie przeszczepiony. Trzeba zmienić miskę olejową, łapy poodkręcać, cały w zasadzie osprzęt. Chyba to nam się nada. Wydaje mi się, że to jest to samo, czyli podstawa filtra. A tak to wszystko dajemy nowe. Uszczelniacz wału, uszczelka pompy tandemowej, tej wakuum, nowy króciec, wszystko nowe z uszczelkami. Przód tak samo zaraz będzie nowy rozrząd, nowe uszczelniacze, natomiast kurczę, no zrobiłem coś takiego. Wystarczyła chwila nieuwagi i stary silnik obsunął mi się i uderzył miską kantem, także miska pękła. Muszę to zespawać. Mam nadzieję, że się to uda zrobić. No cóż, trzeba honor ratować. Trzeba teraz spawać. 1.9 nabiera kształtu i formy. Powoli uzbrajam ten silnik. Miskę zespawałem. Miska jest zespawana, sprawdzona na szczelność, powinno być ok. Rozrząd nowy, uszczelniacze to tak jak Wam mówiłem, wszystkie króćce, plastiki, rurka wodna to też, ta arteria też nowa, tutaj właśnie z tą rurką, z tą arterią to był taki myk, że musiałem odciąć uchwyt, bo nie pasował. Tam doszło już do krawędzi, wsunęła się do końca, a tutaj centymetr było rozbieżności. Muszę to teraz delikatnie heftnąć, żeby to się trzymało, chociaż jest przykręcone tam, ale to dla sztywności będzie ok. No a tak to bez sensacji. Góra jeszcze zostało przełożyć pompowtryski, uszczelnienia nowe, ale to na spokojnie po kolei. No i co? Do przodu. Zobaczcie, to już jest kurde ekstrawagancja. Nowy dwumast, nowe sprzęgło, komplet łożysko. No i dobra, spinamy ze skrzynią. Poskładane reszta na aucie, alternator, sprężarka, pompa wspomagania to już, no jak już będzie silnik w aucie zamontowany, tak będzie po prostu prościej. I co? No nic, jutro będziemy startować i odpalać, jak się uda. Tutaj mamy kolejny silnik do Passata. Jeszcze się nie dotykałem, nie patrzyłem nawet, co tam w środku jest.
No tak wygląda z jednej strony fajnie, z drugiej strony widać, że to gdzieś na zewnątrz stało i tutaj woda sobie działała. No mam nadzieję, że w środku będzie to lepiej wyglądać. Tam jest jeszcze jeden i tam daleko jest jeszcze jeden, także jest tutaj trochę tego. Golfa się pozbywamy, no i w przyszłym tygodniu myślę, że tamten czy ten, cokolwiek będziemy próbować z tym robić. Dobra, na dzisiaj tyle. Jutro będziemy walczyć dalej, czyli włożyć do budy i odpalić. Mam nadzieję, że wszystko pójdzie sprawnie i nie będzie żadnych niespodzianek. Generalnie chciałem jeszcze powiedzieć kilka słów o kupnie używanych silników. Jest z tym rzeczywiście problem, nie dlatego, że tych silników nie ma, tylko najogólniej w świecie mówiąc, jeśli ktoś wyjmie taki silnik, to ma to później wszystko w dupie. Ten silnik leży sobie gdzieś niezabezpieczony. No i najczęściej to jest tak, że koroduje sobie, dostaje się do niego woda, a później jest sprzedawany właśnie jako silnik sprawny i do montażu, tak? Potem od 1.9 pojechaliśmy Czechowice-Dziedzice obejrzeć jeden silnik, który był wyciągnięty po prostu. Znaczy generalnie takie elementy, wiecie, jak pompa wody na rozrządzie, to już straciła swój zarys nawet. No to możecie sobie wyobrazić, ile to mogło stać i w jakich warunkach, żeby się zrobiła z tego taka skorodowana bryła aluminium. Nie mówię już o świecach żarowych, które skorodowały, były czerwone, pewnie by odpadły, tylko jakby to kluczem ruszyć. No ale właściciel twierdzi, że to jest bardzo dobry silnik, do końca sprawny jeździł. To tyle na pierwszy rzut, a nigdy nikt tam nie zaglądał do środka, co w misce, co na cylindrach. Tam też sobie chętnie zajrzę, ale jutro na spokojnie. Serce w środku, co palimy?
Palimy.
No na razie bez świec jeszcze. Świece żarowe są wykręcone, to będzie mu łatwiej no, wepchnąć wszystko olej, żeby napompował. Idę kręcić rozrusznikiem. Nie wiem, czy on ma pompę paliwową już w baku, bo były takie wersje bez pompy paliwowej. Pompka się nie odzywa, więc może być wersja bez pompy jeszcze w baku. Oho, dobrze by było, jakby rozrusznik kręcił. No to dzień dobry. Nie ma pompki paliwowej w baku prawdopodobnie, bo takie wersje też były, nie miały pompki podprogowej, więc zrobimy sobie odpowietrzenie podciśnieniowe z lewarką do oleju, odsysarką. Czyli przez przewód powrotny wytworzymy podciśnienie i z filtra, tylko tu musimy zatkać, i z filtra, żeby nam zassało paliwo. A cały układ jest oczywiście pusty, no bo wtryski, wszystko było wyciągane. Pompa, wakuum też. Dobra, jak się odpowietrzy, będziemy działać dalej.
Układ się chyba odpowietrzył, bo już zaczął pluć paliwem z otworów po świecach. Natomiast same świece mamy ile? 2 na 8, tak? Czyli na 8, które mieliśmy, są dwie sprawne. Czyli tak na marginesie auto przyjechało z niesprawnymi świecami. Dwie tutaj były, bo w tym silniku, który kupiliśmy, wszystkie padnięte, a też odpalił. No zapomniałem sprawdzić. Miałem zapisane, tylko zapomniałem, gdzie sobie położyłem kartkę. <laughs> Dobra, jak będą świece, to jedziemy. Dzisiaj jeszcze, bo sobota. Telefon na hurtownię, szybka akcja w ostatniej chwili, że nie ma świec. No i są świece, no ale do podgrzewacza, a nie do silnika, więc lipa trochę. Odpalimy go bez świec żarowych. To, co on tam wypluł, to jest paliwo, które tam pierwsze co to się wlało po wyciąganiu pompowtrysków, a teraz silnik kręcąc wypchnęło to wszystko, więc to tam bez paniki, to tak ma być, się wyczyści. No i co? No pomyłka po prostu. Niedopatrzenie. Ja nie spojrzałem do pudełka, 5 minut przed zamknięciem sklepu podjechałem, świece do Golfa, świece do Golfa, te, no to cyk. No a się okazuje, że to nie te. Dobra, wkręcamy cokolwiek, żeby cylinder zaślepić i odpalamy go tak, a świece przyjdą, to czasem tak bywa. Próbujemy. Bez świec żarowych co prawda, no ale nie ma innego wyjścia dzisiaj. Dzisiaj już nic nie zrobimy. Dobra, poszedł. Od strzału. Wentylator sobie wyłączymy. Nawet równo pracuje. No i po co to rozkręcasz, jak jest dobrze? <laughs> Będzie się dolewać oleju i będzie się konserwować podwozie. No odpalił i chodzi, ale jest wyciek spod dekla od pokrywy klawiatury. Tutaj gdzieś w tym rogu musiała się uszczelka podwinąć, jak to wczoraj składałem wieczorem. No i musimy zajrzeć niestety. Sytuacja wydaje być się opanowana. Tutaj na samym rogu, na tym wybrzuszeniu od wałka rozrządu i jak schodziło niżej, zawinęła się uszczelka. No i był wyciek dość taki sowity, bo po chwili pracy to była kałuża na ziemi. Teraz już jest ok. Co, składamy, nie? Resztę półosie to tak to chodzi normalnie w miarę. Równo, nic się nie dzieje, nie trzęsie, nie telepie, a reszty się okaże w praniu. Dobra, wio półośki, nie? I przeguby.
No to jedziemy.
Kameruje się już?
Kameruje się.
Dobra.
O, ciśnienie oleju świeci. No to pięknie. No to zawracamy. To niech się kameruje. No dobra.
I jedziemy.
Na szczęście to tylko niedopięta wtyczka. Nie wsiadła na swoje miejsce, jeśli chodzi o ciśnienie oleju. No już powinno, jeśli by było źle, to już by wywaliło. Dobrze. Jest ok. Zwłaszcza, że tym silnikiem, przecież sam wjeżdżałem na kanał do demontażu silnika i nic się nie działo.
Nic się nie działo.
No. No na razie to niech sobie tak rozgrzejmy go. Dobra, widzimy się, jak się rozgrzeje. Żyje. Dobra, zostawiamy to tak jak jest. Na razie już więcej nic nie robimy. Jeździ, w miarę jest przyzwoicie. Jest jeden feler, który jest irytujący, mianowicie tak z dołu, jak się go dobrze przyciśnie, z niskich obrotów czuć delikatne wibracje, takie poszarpywanie, nie jak wypadanie zapłonów. Nie wiem, nic nie diagnozujemy, zostawiamy to tak, bo już jest późno, ale no to takie, jak się delikatnie przyspiesza, nie ma tego. I co się zmieniło, bo sprzęt, wszystko, pompowtryski poszły takie jak było, zmieniła się turbosprężarka i zwiększył się wydatek powietrza na pewno. No i teraz może być tak, że mu brakuje paliwa w pewnym zakresie obrotów. Jest to realne. Dobra, tym się kiedyś indziej będziemy zajmować. Na razie to co odpalone, płyn trzyma, temperaturę trzyma, nie gubi niczego, nie dymi i kończymy ten wyczyn, nie? Dobra, wszystkiego dobrego na niedzielę. Cześć, trzymajcie, hej.